Fliperzy to tylko proste, tanie i szybkie remonty w wielkiej płycie? Niekoniecznie. Tym razem 100-metrowa kamienica z drewnianymi stropami. Remont nie po flipersku i już nawet nie granat, a bomba. Od samego początku. Trzy pokoje, jeden przechodni standard, PRL po babci, nawet z paroma skarbami. Po znaleziskach zabieramy się za projekt. Trzy pokoje na 100 metrach i jeden przechodni to zdecydowanie za mało. Przenosimy kuchnię do salonu, ustawiając ją w L-kę. Wydzielamy przy niej mały gabinet, dodatkowo w sypialni robimy przeszkloną łazienkę i teraz to robi wrażenie. Największy problem? Drewniane stropy. Zrywamy deski i tworzymy kratownicę. Na belkach konstrukcyjnych wzdłuż układamy legary, poziomując je. Zagęszczamy na 60 cm, pierwotnie jest 80. Pod łazienkę 40, na to płyty OSB z piórowpustem i mata kompensacyjna, żeby kafle nie pękały. A na taką podłogę bez problemu układamy jodełkę. Reszta remontu to sama przyjemność. Nowe instalacje, wszystkie ścianki, meble na wymiar. Zresztą zobaczcie sami. Dajcie znać, za ile według Was takie mieszkanie może się sprzedać, bo my już podpisaliśmy rezerwację.